Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować urządzenie, które jest jedną z najtańszych klawiatur mechanicznych dostępnych na rynku bez żadnych promocji. W sklepie LIOCAT produkt ten o nazwie KX365 CM dzisiaj zostanie poddany przeze mnie recenzji. Zapraszam do materiału. Samo opakowanie produktu w kolorach firmy Liocatu wygląda naprawdę obiecująco. Zostały na niej napisane również drobne specyfikacje klawiatury, takie jak kolor switchy, długość przewodu oraz rodzaj podświetlania. W środku opakowania zaś, poza znajdującą się w niej klawiaturą, możemy znaleźć również drobne elementy w postaci krótkiej instrukcji obsługi ze skrótami klawiszowymi w dwóch językach oraz narzędzie umożliwiające użytkownikowi demontaż klawiszy. Wypakowany sprzęt na pierwszy rzut oka prezentuje się całkiem okazale. Mamy tutaj do czynienia z typowym nowoczesnym modelem dla graczy, oferującym wszystkie współczesne dogodności występujące w modelach tej klasy, jak podświetlanie RGB, blokada klawisza Windows, funkcje multimedialne itd. Wszystko to w stosunkowo niskiej cenie 139 zł, co czyni ten model groźnym konkurentem pośród innych. Pod spodem produktu zamieszczone jest kilka gumowych podkładek, skutecznie chroniących przed przypadkowym przemieszczaniem klawiatury oraz nóżki rozkładające się na boki. Klawiatura posiada również bardzo jasne diody, które w znacznym stopniu pomagają odnaleźć odpowiednie przyciski podczas np. nocnych zmagań na komputerze. Model ten umożliwia nam zmianę kolorów w 10 przeróżnych trybach z możliwością zmieniania w zależności od wymagań konkretnego użytkownika. Z jednej strony szkoda, że nie jest to jednolity kolor, ale z drugiej dodaje to klawiaturze nieco charakteru i w moim odczuciu wcale nie wygląda odpustowo. Same przyciski nie sprawiają w momencie klikania absolutnie żadnego oporu, jednakże nie pochwaliłbym tutaj kultury pracy, ponieważ producent nie dostarcza nam silikonowych gumek typu O-ring, które mogą w dużym stopniu przyciszyć działanie oraz pracę klawiatury. Podstawa, jak i cała obudowa została wykonana z plastiku. Dodatkowym elementem, o którym producent w ogóle nie wspomniał, to dodatkowe miejsce na umiejscowienie swojego telefonu czy też tableta, co umożliwi użytkownikowi oglądanie np. filmów, jak i moich poradników w wygodnej pozycji na klawiaturze. W czarnej wersji bardzo ładnie prezentuje się też szlifowana krawędź podstawy, która przydaje całości nieco klasy. Trudno się przyczepić tu do jakości zastosowanych materiałów, ponieważ są one klasykiem wśród klawiatur za taką cenę. Niemniej jednak mimo to całość robi pozytywne wrażenie i na pewno przypadnie do gustu wszystkim użytkownikom lubiącym typowo gamingowy i nowoczesny styl. Podsumowując, klawiatura mechaniczna od LIOCAT jest przeznaczona dla osób, które cenią sobie komfort i wygodę ponad wszystko. Sam produkt został wykonany bardzo starannie, posiadając jednocześnie oryginalne i niespotykane podświetlenie RGB z możliwością zmieniania w zależności od wymagań konkretnego użytkownika. Dzięki temu grający oprócz niezwykle pozytywnych wrażeń w trakcie użytkowania zyska również doznania estetyczne, przez co praca na sprzęcie sprawi jeszcze większą przyjemność. Dodatkowymi plusami jest rozmiar klawiatury, który jest pozbawiony klawiatury numerycznej, co niweluje ryzyko wciśnięcia przypadkiem innych przycisków, z czym często zmagają się gracze podczas rozgrywek. Jedynymi minusami, jakie zauważyłem w klawiaturze, to bardzo głośna praca klawiszy, niemniej jednak myślę, że można się tego spodziewać od klawiatur mechanicznych.
Całość uatrakcyjnia to w dodatku niska cena w postaci jedynie 139 zł, która robi pozostałym markom dosyć sporą konkurencję. Serdecznie Wam polecam i możliwe, że w niedalekiej przyszłości uda mi się zdobyć kilka takich klawiatur, aby rozdać je Wam widzom w różnych formach konkursu. To na tyle, dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, strzała!